Dzisiaj będziemy nagrywać, jak otwieramy dwie mega skrzynki, to tylko to odbierzemy. O!
I jestem i ja. Ej, poczekaj.
Dajcie suba.
Pokaż tutaj.
Jeszcze to otworzymy. Darmowa skrzynia. Ale nic nie będzie. To jest moje słabe konto na razie.
Sneakers.
Tak się nazywa. To odbierzemy. Okej, to odbieramy pierwsze i piątka, nic nie będzie. I kolejna skrzynia.
Dobra, i nic nie ma.
Nie, nic. Ale
Więc nasz kolega się będzie przy...
teraz tylko się przeloguję szybko, przeloguję. Szybko! Cześć już. Okej, jeszcze nic nie odbieram. Szybko odbierać.
Dobra, jesteśmy... Epicka gierka jest na głównym koncie. Nie ma.
To już się otworzyło.
O!
O, szóstka.
O! Jest! Jest! To jest! To jest!
Uwaga! A, sorry.
O! A.
Ale że dropnąć to teraz by była, dlatego że najwyżej groma bym mógł wylosować jeszcze. Okej, piątka. Ale jeszcze będzie inne konto, to czekajcie, tylko przemienię, żeby była kamera. O. Teraz jeszcze tutaj mamy.
Proszę widzieć.
Widzicie?
No.
Odbieramy. I nic nie ma. Teraz.
Ale czemu nie odebrałeś tego? Bo...
O, halo. Nie, nie chcesz. Okej. Nie mamy. Kolejne. I piątka.
Pierwszy chyba mogę być.
Bo ostatnio tutaj dropnąłem, więc może nic, no nic nie będzie. Okej, no to dajcie suba i pa.
Leka.